Dobra, ogólnie wracam już z tą przyczepą od, pożyczoną od kolegi. A czemu pożyczyłem, a nie zwoziłem na swojej? Bo na tej mojej to trochę niewygodnie się to zbiera. I tam też burty są trochę zardzewiałe. Przez to nie da się ich aż tak dobrze odwożyć. Chociaż w sumie tyle snopków to raczej bym, by mi się udało, ale no, nie wiadomo. Nie wiem, czemu też nie wziąłem wideł. Wiecie co? Przebiegnę się po te widły. O, tu je zostawiłem gdzieś. Dobra, sam go ułożę. Przynajmniej to nie są te widły tam to słomy, co ja mam. Bo one są ogólnie trochę za śliskie.
Ale co będę zanudzał. Widzimy się po cięciu. Dobra, już zrzuciłem snopki z tej przyczepy. I teraz jadę ją oddać. A poza tym widły, widły zniszczyłem. Po prostu chciałem wziąć snopka do góry na tych widłach i, i pękły na pół. A więc super dzień się zapowiada. Sąsiad pojechał do sklepu, a więc tutaj nikogo nawet nie ma do pomocy. Widły zniszczyłem, ale może, może jeszcze przy tej robieniu ogródka się nic nie popsuje. I ogólnie to jest ten dom. Dom mojego kolegi. Dwa auta ma. Ogólnie ta przyczepa głównie mu jest użyteczna do przewozu drewna z lasu. A konkretnie to konkretnie to z tamtego lasu. Tam jak widzicie. Ale ściąg... Ale ciągnik akurat musiał w pole pojechać. W sumie to bardziej on z ciągnikiem. No i teraz zajmiemy się robieniem ogródka.
Ogólnie tutaj, jak już widać, pług zostawiłam zardzewiały, dlatego w krzakach. Bo popatrzcie, jak on bardzo jest zardzewiały. Tutaj to... Praktycznie każda jego część ma zardzewiałe wszystko. I tutaj właśnie chcę sobie zrobić ogródek. Taki będzie... No tutaj po prostu będzie jeszcze dodatkowe zboże rosło i tyle. Trochę za długo tutaj poleciałem, ale dobra. Robienie tego ogródka to będzie bardzo krótko trwało, a więc nie będę robił cięcia żadnego. Ogólnie też ma padać. Nie wiem kiedy, ale tak się też zanosi. I też tutaj pokażę wam, jak ułożyłem te snopki. Dobra, może nie ułożyłem. Ale tam kilka snopków ułożone jest.
W ogóle ostatnio był jakiś fajny ciągnik na przecenie. A konkretnie Zetor Forterra. Taki stary. A więc... No, fajnie by było go kupić, tylko on został już kupiony przez kogoś innego. A szkoda, chociaż w sumie na moje gospodarstwo by się i tak nie przydawał. By po prostu zostało i czekał na, nie, nie wiem, kolejne maszyny, które będą pasowały do niego w miarę. Gdzie przynajmniej sześćdziesiątka by nie dawała rady. A i nie wiem, czy już kiedyś wam mówiłem, ale sąsiad ma zamiar kupić sobie jakiś nowy ciągnik. Tam chyba Władimirca. Ale nie wiem kiedy też. A mi by się też przydały w sumie maszyny do wykopków ziemniaków. Bo tu też bym chciała, by były ziemniaki jednak sadzone. Ale póki nie będę miał maszyn do wykopków, to no ani tu nic nie posadzę, ani nic nie zbiorę. Jedynie co, to tam pszenicę lub inne zboża będą tu rosły.
I zanim ktoś powie, ale jak ty będziesz miał tutaj niby wjechać kombajnem, to po prostu ja tutaj, to będzie na słomę głównie. I w sumie tylko na słomę. No i tak jak mówiłem, szybko to zajęło. Nie musiałem robić żadnego cięcia. No i w ogóle coś zobaczę jedynie. Nie, dobra, dużo jeszcze ma paliwa. Bo myślałem, że już ma mało. Ale jednak mało nawet pali. O dziwo. I... O, i właśnie... Właśnie za pomocą tej o tutaj kosy będę to robił. No i... No i na dzisiaj to by było na razie na tyle. Bo... Poczekaj, czy, czy, czy ja dobrze widziałem? Nie, dobra, to światło się odbijało. Ja myślałem, że w przyczepie jeszcze kierunkowskaz jest. Ale nie. No i dobra, gasimy. Jeszcze zobaczę, co u kur. Hm. Nic ciekawego, ale tutaj można zobaczyć rzadkie zdarzenia, czyli wolno latająca kura.
Za chwilę tutaj pokażę. O, widzicie? Wolno latająca kura. Kura. Jak wolno. Kurde, wolniej się rozpędza niż dwudziestka piątka sąsiada. Chociaż zapiernicza więcej. I kolejna. Kolejna. Nie no, serio, ta kura więc szybciej zapiernicza niż... niż dwudziestka piątka sąsiada. Co jest? Kolejna. Nie no, to chyba wyścigi kur są. Wyścigi kur i tyle. Ale tak jak mówiłem, na razie to na tyle i nara.